Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Wina, ja witam wszystkie zodiakalne rybki. Moi drodzy, zaglądamy w nowy miesiąc, w miesiąc marzec 2024. Zobaczymy, co tam ciekawego do Was idzie na ten już zwiastun wiosny nareszcie. O, tak sobie zadbałam o to. Ja już tutaj czuję wiosnę i chciałam, żebyście też poczuli. Także zaglądamy w marzec, co ciekawego, jakie energie do Was idą, na co zwrócić szczególną uwagę. Tradycyjnie witam moich stałych widzów, subskrybentów. Wy wiecie, jak się cieszę, że jesteście i witam osoby, które są tutaj pierwszy raz. Jeśli Wam się spodoba, będzie mi ogromnie miło za nawet najmniejszy ślad Waszej obecności, tak? Łapka w górę, komentarz, a w ogóle subskrypcja to już bardzo mile widziana. Dobrze, nie gadamy, zaczynamy, kochani. Dobra, no to co? Podglądamy moje rybki złote, co tam ciekawego w marcu do Was idzie, jakie energie, na co zwrócić szczególną uwagę. Przypominam, że jest to czytanie ogólne, więc bierzcie wyłącznie te energie, które się zgadzają, a te, które się nie zgadzają, odrzucajcie. Także zaglądamy, moje rybeńki, co tam ciekawego w tym miesiącu. Wasze osobiste wyzwanie na ten miesiąc, taka wasza energia, praca i finanse, sprawy miłosne, co miłego i na co uważać w tym miesiącu. No, powiem Wam, nieźle to wygląda, <laughs> nieźle to wygląda. I jeszcze, kochani, moja mała wielka talia będzie tutaj tym razem, wiecie co? Może nie tyle taki przekaz osobisty, taki spersonalizowany przekaz, raczej ja teraz wyciągnę jedną energię i tutaj się skupimy na takiej osobistej radzie dla rybek, nie? Coś takiego, czym się kierować w tym miesiącu, takiego osobistego, tak? Cały czas spersonalizowane, coś osobistego, rada dla rybek na ten miesiąc, żeby sobie poradzić z tymi energiami, tak? Także tutaj będzie, kochani, jedna karta tym razem. Jednak jedna. Dobra, lecimy. Rybki, tak jak mówiłam, na pierwszy rzut oka wygląda to bardzo ciekawie, zwłaszcza, że Wy wchodzicie w energię koła fortuny. Wy po prostu, rybki, no, możecie się spodziewać niespodziewanego w tym miesiącu, ale ja się nie zdziwię, jeżeli rybka w tym miesiącu odważy się, zdobędzie się na coś, co samą rybkę zaskoczy, tak? Dosłownie, możecie być tacy sami dla siebie mocno nieprzewidywalni, możecie robić takie rzeczy, o które byście siebie nie podejrzewali i no, nie tylko ludziom obok Was będzie oparała. Winajka, widzicie, ja czasami za szybko mówię, będzie opadała <laughs> kopara, ale Wy sami w pewnym momencie staniecie i jak to się stało, jak do tego doszło, nie wiem. I oby tutaj życzę Wam z tą energią te Wasze takie zaskakiwajki, jakie się tutaj szykują, oby były pozytywne. Oby były pozytywne, bo wiecie, koło fortuny to jest taka energia no właśnie, tych niespodziewanych wydarzeń, prawda? Wszystko się może w tym miesiącu wydarzyć. Wszystko, dosłownie. Sami siebie możecie zaskoczyć, świat Was może zaskoczyć, sytuacje Was mogą zaskoczyć, ludzie Was mogą zaskoczyć. Jeśli macie strzelca, to ten szczególnie może Was zaskoczyć. Także taki miesiąc jak roller coaster dla Was. Loteria. Troszkę loteria, moi drodzy. Wszystko się może zmienić o 180 stopni i Waszym wyzwaniem to po prostu przygotować się. Przygotować się na to wesołe miasteczko dosłownie, bo chciał, nie chciał, trudno będzie uciec od tej energii, bo jednak to koło fortuny, jak już się tutaj pojawia, to musi przyjść i musi zrobić pewne takie zamieszanie, oby pozytywne, więc, ale też uważajcie, bo to mogą być zmiany takie, które albo pomogą zrealizować niektóre Wasze plany, ale mogą też pokrzyżować, więc rybeczka niech będzie gotowa na zmiany wszelkiego rodzaju w tym miesiącu. Oby tylko jak najwięcej pozytywnych, tak? I przypływ gotówki tu mi się pokazuje, ale lecimy już do pracy, kochani, bo to są dwie piękne energie i tu w pracy, rybcie, mam bardzo dobre wiadomości. Zawodowe, szerokie perspektywy, powiedziałabym, kochani, że nawet światowe perspektywy, dosłownie. I jeśli dobrze pokierujecie tymi obydwiema energiami, tak, to może być przyczyną, może się to przyczynić do tego, że rybka w tym miesiącu albo znajdzie wymarzoną pracę, albo zrealizuje wreszcie coś, o czym bardzo dawno marzyła. Być może poczujecie, że o, to jest moje miejsce na ziemi, to jest ta praca, którą zawsze chciałam wykonywać, albo ogromna satysfakcja z tej pracy, prawda? Uda się Wam tutaj w tym miesiącu być może zrealizować jakieś zawodowe marzenie, o którym mówiłam, ale też, wiecie, to jest taka energia, która domyka stare sprawy, tak? Która domyka stare sprawy, coś się kończy, coś zaczyna, więc wiecie, może zakończenie jakiegoś etapu zawodowego, może zdobycie jakiegoś ważnego dyplomu, certyfikatu, zakończenie jakiejś nauki, wkroczenie na zupełnie nową ścieżkę kariery, nie wiem, kontakty z jakimiś wpływowymi ludźmi, zagraniczne nawet kontakty, praca za granicą, kochani, no nie wiem, no korporacje tutaj, internet, praca przez internet też bardzo tutaj jasno się pokazuje, no szansa na sukces, szansa na sukces, więc warto pokierować, moi drodzy, tymi energiami, żeby je przyciągnąć, no, żeby je przyciągnąć. Fajnie, ruszacie w drogę takiej realizacji swoich planów. Zamykacie pewne stare bramy i otwieracie nowe i idziecie. Rybeczki, wy po prostu idziecie tak zawodowo po sukces w tym miesiącu. Coś fajnego, co? Wiecie co, dopowiedzmy sobie tą energię, dopowiedzmy sobie tą energię. No, tak, wiecie, chciałabym ją skonkretyzować bardziej, żeby tak się skupić na, no, co się kończy, co zaczyna, co się kończy, co zaczyna, dosłownie, tak? Także skonkretyzujmy sobie tutaj tą energię, ale piękna, piękna tutaj, kochani, zapowiedź, być może to będzie takie niespodziewane dla Was.
Szóstka. Rybeczki. Jeżeli ktoś... Powrót do domu poczułam, wiecie, jeżeli ktoś pracuje, nie wiem, za granicą, jeżeli pracujecie gdzieś poza domem, w jakiejś odległości właśnie od rodzinnego domu, to mi się tutaj pokazuje albo powrót, tak, w rodzinne strony po latach pracy za granicą lub w dalekiej odległości, albo szansa na to, żeby odwiedzić tą rodzinę. Także takie tutaj mi się pokazują szanse, fajnie, ale tutaj tak, tu jest dokończenie jakiegoś projektu, jakiejś ważnej sprawy lub jakichś pomysłów waszych zawodowych, nad którymi albo bardzo długo pracowaliście, albo moje rybeczki, spełnienie marzeń z dzieciństwa. Wiecie, może być tak, że rybka poczuje, że o, ja kiedyś w dzieciństwie bardzo chciałem być tam psychologiem, strażakiem, czy tam innym, prawda, policjantem i się okazuje, że wy macie szansę, albo robicie to i jesteście z tego zadowoleni, albo macie ogromną szansę właśnie zrealizować te swoje dziecięce, zawodowe marzenia. Wiecie, jakie to jest fajne uczucie, prawda? No jest tutaj taka szansa. Fajnie, przełomowy moment, kochani. W każdym razie przełomowy moment i mam wrażenie, że rybka dążyła do tego. To, co się może wydarzyć zawodowo w marcu, mam wrażenie, że już od dłuższego czasu, miesiącami, być może nawet latami, rybka dążyła do tego tutaj stanu, który ma do rybki szansę przyjść. Także zobaczcie, ta niespodziewajka tutaj, ta zawodowa właśnie może się tutaj zrealizować. Także bardzo fajnie. Dobrze, rybeńki, żeby nie przedłużać. Miłość. Miłości, kochani, mamy tutaj po prostu konkret. Wiecie, no nie będzie takiego, wiecie, romantyzmu samego w sobie. Stety albo niestety, ale chyba stety, wiecie, bo czasami to jest tak, że romantyzm musi na chwilę odejść, że czasami miłość musi się okazać bardziej w czynach, albo po prostu trzeba będzie skupić uwagę na czym innym, a nie tylko na przytulaskach, prawda? Związki, relacje istniejące, kochani. Tam, gdzie macie już konkretne plany na przyszłość, tam, gdzie mieszkacie razem, macie wspólne mieszkania, kredyty, <laughs> prawda, może konta, mam nadzieję, że jak najmniej tych kredytów, wspólne konta, dzieci i tak dalej, wiecie? Tu mi się, kochani, pokazuje, że te pary <clears throat> w tym miesiącu bardziej się będą koncentrować właśnie na sprawach finansowych, materialnych, nie? Raczej uwaga będzie skupiona na tym, żeby zabezpieczyć, nie? To zaplecze finansowe. No po prostu ktoś będzie tutaj, tu taka męska energia, więc wasz partner, wasz mąż, ale oczywiście partnerka, żona też to może być, będzie gotowa do poświęceń właśnie tylko po to, żeby zabezpieczyć te finanse, prawda? I dać takie godne i bezpieczne życie swojemu partnerowi, dzieciom, jeśli macie. Fajnie, fajnie. I to jest bardzo dobra energia. Nie będzie może, wiecie, jakichś tam porywów serca, ale będzie co? Miłość w czynach i takie chcę, żeby innym było dobrze, chcę utrzymać, tak? Chcę stabilnego, bezpiecznego związku, właśnie. A ja zawsze powtarzam, przytulaniem i patrzeniem sobie w oczy, no rachunków nie zapłacimy, więc tutaj raczej ta energia będzie się skupiała na takich zawodowych sprawach, ale tutaj z tym to mnie wcale to nie dziwi, jeśli tutaj są takie ogromne szanse. Fajnie, bardzo fajnie, moi drodzy. Dobrze, dla singli z kolei, no rybeczki. Z jednej strony single będą właśnie tak bardziej skupieni na pracy zawodowej, na rozwijaniu kariery i raczej nie będą zainteresowani nowymi znajomościami z jednej strony, ale z drugiej strony niektórzy z Was możecie się spodziewać, wiecie co, spotkania lub poznania jakiejś osoby takiej wpływowej na stanowisku, wiecie, jakiś może romans, wiecie, z jakimś wicedyrektorem czy tam bankowcem. <laughs> Oczywiście zweryfikujecie sobie to, ale osoba wpływowa, osoba na stanowisku może być od Was starsza i możecie mieć takie poczucie za wysokie progi na moje nogi, nie? Wiecie, ale wiecie, nie wiem dlaczego, czuję, że zaskoczycie właśnie samych siebie i mimo wszystko ta znajomość ma szansę się tutaj rozwinąć i o ile nie wiem, czy ona się rozwinie dosłownie w jakiś konkretny związek, ale w konkretną znajomość się rozwinie. Ten człowiek, kochani, pokaże Wam inny wymiar związków. Inaczej możecie pod wpływem tego człowieka spojrzeć na relacje, na związki, wiecie, tak stricte. Bardziej nauczycie się podczas rozmów, czy w ogóle podczas przebywania z tym człowiekiem, nauczycie się takiego czegoś, że związki nie zawsze muszą być romantyczne, związki nie zawsze potrzebują, wiecie, tego takiego ciepełka, czasami potrzebują poważnych zamiarów i stabilnych emocji. No, także zweryfikujecie sobie tutaj taki konkret miłosny, ale czasami nawet w miłości warto zejść na ziemię, ale tak pozytywnie schodzicie na tą ziemię, więc super, super. No, to się fajnie tutaj pokazuje. No, fajnie, <laughs> fajnie. Dobra. Co miłego? Rybeczki. Co miłego? Miłe to będzie u Was takie przyspieszenie. To będzie szybkie tempo wielu spraw. Wiele spraw nabierze tempa, rybka sama też nabierze tempa i wszystko to, co chcieliście przyspieszyć, ale stało tak, wiecie, w miejscu, tak oporowo to szło, jak po grudzie dosłownie, to teraz mam wrażenie, że robi nagłe postępy. Wy sobie oczywiście zweryfikujecie albo już wiecie, o jakie tutaj sprawy chodzi, ale tutaj Poczujecie taką odwagę też w Was, taką energię, żeby z czymś ruszyć, poczuć taką lawinę pomysłów, lawinę rozwiązań. Takie, wiecie, trzeba kuć żelazo póki gorące, dosłownie. Ja zawsze powtarzam, lans nie znosi postojów i tego się trzymajcie, bo tutaj jakieś ważne sprawy nabierają tempa w tym miesiącu u Was. Szybki rozwój związków, szybki rozwój właśnie zawodowy, Waszej kariery. Wy sami, rybeczki, możecie być zaskoczeni tym, jak świetnie sobie radzicie w tym tempie życia, prawda? Że wszystko idzie szybko, tutaj wiadomości, tu nowe kontakty, tutaj dużo rzeczy, spraw do załatwienia i Wy to ogarniacie. I Wy to ogarniacie i to będzie takie pozytywne zaskoczenie, że nie dość, że wszystko rusza z miejsca, rusza z kopyta, to na dodatek Wy sobie świetnie się w tym odnajdujecie. Bardzo fajna tutaj u Was zapowiedź. Super, super, bardzo fajnie. Także tutaj ruszają takie sprawy. No, ekstra. Dobra, rybeczki, na co uważać? Rybeńki, uważajcie. Tu jest człowiek, na którego trzeba uważać. Właściwie człowiekowa, bo to kobieta, ale zanim powiem o tym, uważajcie troszkę też na siebie, żeby momentami nie ogarniało Was zbyt wielkie lenistwo, albo żebyście w tych wszystkich tutaj fajnych energiach, zwłaszcza w rozwoju zawodowym, za mocno nie skupiali się tak materialnie. Pamiętajcie, to jest rozwój Waszej kariery, to jest spełnienie jakichś marzeń i niech te materialne zyski, tak, będą skutkiem ubocznym tego Waszego zawodowego szczęścia, a nie celem samym w sobie. Tak, tu jest troszeczkę taka przestroga dla Was. No i to lenistwo może Was momentami ogarniać i po prostu możecie niektórych spraw nie podomykać do końca. Tak, także tutaj na to warto zwrócić uwagę, ale tak jak mówiłam, tutaj jest człowiek, na którego trzeba uważać i ja bym tu uważała na kobietę. Będę się przy niej upierać, wiecie, na kobietę. Tutaj trygon ziemi. Byk panna koziorożec mi się zaznacza, jeśli macie. Oczywiście to nie muszą być te znaki, ale mówię, uważać na kobietę taką zrzędę. Wiecie, taka, która jest ciągle niezadowolona, której ciągle mało. Może to być materialistka, która, wiecie, wiele wymaga, tak, a nic nie daje od siebie. I ona sporo chaosu może wprowadzić, rybki, w waszym życiu. Mocno może też was zdezorganizować, tak? Mocno może was tak zdezorganizować. Uważajcie, nie wiem, kochani, nie wiem, czy to wasza partnerka, czy wasza siostra, wasza przyjaciółka, matka, kochani, wiecie, wymagająca szefowa też. Ale uważać na jakąś kobietę, która jest bardzo materialnie nastawiona lub jest ciągle niezadowolona z tego, co rybka robi, jak robi i co osiąga, tak? Także tutaj uważajcie. Zaraz sobie oczywiście tu dopowiemy. Dopowiemy sobie tutaj. Podejrzyjmy my tą kobicinę.
Coż ona od tych rybek chce? Jak tutaj rybkom ma się powodzić w tym marcu, ma być pięknie, ma być kolorowo i ma być sukcesowo, a tutaj jakaś zazdrościca może, co? No, nie fajnie, nie fajnie, że tutaj jest jakaś kobieta staje rybkom na drodze do sukcesu. Ojoj, oj, oj, aż toksyk baba. Rybeczki, to jest kobieta, która jest toksyczna w waszym życiu. Kobieta, która wysysa z was energię. Kobieta, która sprowadza was na złą drogę. Kobieta, która próbuje was od siebie uzależnić, próbuje was kontrolować. No taka chodząca toksyna. Chodząca. Mhm. Koziorożec teraz mi się bardzo pokazał. Wspominam tylko, pamiętajcie, to nie musi być ten znak, ale no mocno. Ona, no to jest pozbawione wartości jakichś takich moralnych. Ona wam doradza, ona wam próbuje tutaj niby dawać dobre rady, ale to jest fałszywa doradczyni. Nie wiem, kochani, co wy tam macie za kobietę w tym swoim życiu, ale uważajcie, ma na was destrukcyjny wpływ. Sama ta znajomość z tą kobietą jest destrukcyjna. Jeśli jest możliwość, to jakoś postarać się w miarę od tej osoby odciąć, od tej kobiety. A jak ktoś ma kochankę, to wiecie co, ja się nie zdziwię, jak ta kochanka będzie szantażować. Będzie szantażować, że jak tam czegoś mi nie dasz, czegoś mi nie zrobisz, to powiem twojej żonie, tak? I ci rozwalę rodzinę. No takie coś mi się tutaj pokazuje. Uważajcie, uważajcie na kobietę. Jeśli to ktoś, no może być toksyczna mama, tak? Może być toksyczna teściowa lub po prostu, wiecie, partnerka, która wiele wymaga <laughs> i nic, albo jest z rybkami dla pieniędzy. No, także tutaj jest osoba taka, na którą warto uważać. Ona może, nie wiem, czy ona Wam coś chce zrobić, nie tyle ona Wam zrobi, co ona Was tak zablokuje, przywiąże dosłownie do siebie, w cudzysłowie, tak? Może właściwie przywiąże tak do siebie i tak zdezorganizuje całe tutaj te energie, które się pojawiają, więc uważajcie, uważajcie. No. Ale też rybki tutaj powiem teraz tak, żebyście też uważali, żebyś, wiecie, odwracamy tę energię, żebyście Wy nie weszli w rolę właśnie takiej kobiety, która może z zazdrości próbuje blokować czyjeś plany i postępy i sukcesy. Także uważajcie, rybeczki, uważajcie. Ale ogólnie, jak sobie poradzicie z tym, to sobie poradzicie ze wszystkim, tak? Z tym, <laughs> z tą kobietą i z tymi tutaj zagrożeniami. Poradzicie sobie ze wszystkim. Dokładnie. Tu będzie miesiąc, który ściele Wam szansę po prostu do sukcesu, którego być może rybka się nawet nie spodziewa. Taka niespodziewajka. Dobrze, rybeczki, to jeszcze dla Was osobista rada na ten tydzień. Taka wskazówka, czym się kierować w tym miesiącu. <laughs> Rybcie. Rybcie.
Bądźcie niezależni w tym miesiącu, bądź niezależny, rybko. Postaw przede wszystkim na siebie, na swoje potrzeby, skup się na sobie, na swoim celu, na swoich zadaniach. Nie potrzebujesz nikogo w tym miesiącu, potrzebujesz tylko siebie i poczucia tego, czego naprawdę potrzebujesz i dążenia do tego celu. To jest taka energia właśnie komfortu i niezależności. A jeżeli będziesz niezależna, niezależny i nie będziesz pod wpływem innych ludzi, to będziesz też czuł się komfortowo, czuła się komfortowo i czuj się ze sobą dobrze. Czuj się po prostu, rybko sama ze sobą dobrze i skoncentruj się na tym, co chcesz zrobić dla siebie, bo pamiętaj, nikt za ciebie życia nie przeżyje. Także taka rada na ten miesiąc. Ty to ty. Ty to twoje potrzeby i twoje sukcesy i nikt za ciebie do tych sukcesów oczywiście nie będzie dążył, tylko własnymi siłami i własnym takim przekonaniem, że dasz sobie radę. Sam, sama. I tego Wam życzę. Rybcie, pięknie, pięknie się zaczyna. Od Was zaczynam horoskopy miesięczne w tym miesiącu i mam nadzieję, że Wy będziecie takim, wiecie, już dacie reszcie znaków właśnie taką pozytywną energię, jaka tutaj się pokazała. Szansa na sukces. Bierzcie to, bierzcie. Życzę Wam tych sukcesów, życzę Wam tej niezależności i cudownego miesiąca, kochani. Niech będzie piękny, niech będzie wspaniały. Trzymajcie się przez cały miesiąc. Winajka Was tutaj będzie cały miesiąc oczywiście wspierać. Zdrowi bądźcie, pozytywnej energii na cały miesiąc. Widzimy się, słyszymy niebawem, a ja żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!